Kontynuujemy pracę z formatowaniem warunkowym. Nadal mam otwarty plik o nazwie jeden format var szablon. Tym razem jesteśmy w arkuszu Z A T pięć. Mamy tutaj tabelę, w której chcielibyśmy wyróżnić pięć najlepszych wartości sprzedaży w roku dwa tysiące szóstym osobno i w roku dwa tysiące siódmym osobno. Dodatkowo dla kolumny zmiana chcemy wyróżnić strzałkami zmian, wzrost i spadek, czyli zestawami ikon chcemy w ten sposób sformatować komórki, aby komórki powyżej zera były na zielono, zielonymi strzałkami, komórki poniżej zera były na czerwono, czerwonymi strzałkami. Zaczniemy od wyróżnienia pięciu najlepszych wartości sprzedaży. Zaznaczamy sobie kolumnę sprzedaż w dwa tysiące szóstym. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, reguły pierwszych, ostatnich. Te reguły pierwszych, ostatnich, przypominam, że tak naprawdę te dziesięć pierwszych elementów to jest tak naprawdę dziesięć najwyższych elementów w naszym zaznaczeniu. I to dziesięć zawsze będzie można zmienić na pięć albo na osiem, czy na dwadzieścia, na tyle, na ile się chce. Więc w naszym przypadku wybieramy dziesięć pierwszych elementów. Tutaj, jak widać, możemy od razu zmienić dziesięć na pięć. Dodatkowo przy użyciu akurat chcemy czerwone, takie samo jak jest wybrane. I widać, że tak naprawdę Excel odnajduje pięć najwyższych wartości, a nie pięć pierwszych z listy. Te dziesięć najwyższych elementów to jest tak naprawdę dziesięć, dziesięć pierwszych elementów to jest tak naprawdę dziesięć najwyższych elementów. Klikamy OK. Zadziałało. To samo robimy z rokiem dwa tysiące siódmym, czyli zaznaczamy sprzedaż w dwa tysiące siódmym roku i również chcemy na czerwono wyróżnić pięć najwyższych. Czyli jeszcze raz wchodzimy w formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek, reguły pierwszych ostatnich, dziesięć pierwszych elementów zmieniamy na pięć. Przy użyciu zostawiamy również jasno-czerwone wypełnienie z ciemnoczerwonym tekstem. Klikamy OK. Dodatkowo w kolumnie zmiana chcemy wyróżnić strzałkami wzrost i spadek, to znaczy wartości powyżej zera mają być strzałką zieloną, wartości poniżej zera mają być strzałką czerwoną. Zaznaczam sobie kolumnę zmiana. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, zestawy ikon. Widzimy, że dwóch strzałek tutaj nie ma. Skorzystamy sobie z tego zestawu trzech strzałek, tylko lekko je przemodyfikujemy. Klikam sobie trzy strzałki. No widzimy, że Excel tu wykorzystuje wszystkie trzy strzałki, czerwone, żółte, zielone. My chcielibyśmy, aby powyżej zera było na zielono, poniżej zera było na czerwono. Wchodzimy sobie w formatowanie warunkowe, musimy tą regułę lekko zedytować. I w zarządzaj regułami.
Mamy naszą regułę, zestawy ikon. Klikamy edytuj regułę. Na dole mamy opcję edycji. Mamy zieloną strzałkę, gdy wartość jest większa równa się siedem procent. No my chcemy, żeby ona była większa od zera, ale nie procentowo, tylko liczbowo. Żółta, gdy mniejsza od zera, większa równa również zero. Automatycznie czerwona, gdy mniejsza od zera. Jeżeli w ten sposób sobie zedytujemy te komórki, klikniemy OK, uzyskamy efekt, który chcieliśmy uzyskać, czyli komórki powyżej zera ustaliły się na zielono, zielonymi strzałkami, komórki poniżej zera ustaliły się strzałkami czerwonymi. Przechodzimy do następnego zadania, zadanie sześć. W tym przypadku mamy zestaw liczb. Chcielibyśmy tak sformatować komórki, aby liczba od dziesięciu do dwustu pięćdziesięciu było na czerwono, ujemne na zielono, a powyżej tysiąca na niebiesko. Zaznaczamy sobie cały zakres komórek i narzucamy trzy proste reguły formatowania warunkowego. Pierwsza, liczby pomiędzy dziesięć a dwieście pięćdziesiąt. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek. Widzimy, że mamy gotową regułę między. Wybieramy sobie między. Formatuj komórki pomiędzy dziesięć dwieście pięćdziesiąt na czerwono, zatem może zostać. Klikamy OK. Następna reguła ujemne na zielono. Wybieramy sobie formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek, liczby ujemne, czyli mniejsze niż, wpisujemy zero, jasno, czerwone nie, żółte, zielone, wypełnienie jest ciemnozielonym tekstem. Chcemy na zielono, wybieramy zielone, klikamy OK. I trzecia reguła, powyżej tysiąca na niebiesko. Zatem znów formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek, większe niż, wpisujemy tysiąc. Przy użyciu chcemy na niebiesko, musimy zatem wybrać format niestandardowy, wypełnienie na przykład niebieskie. Klikamy OK, jeszcze raz OK. No i mamy trzy reguły formatowania warunkowego narzucone na jeden zakres danych. Liczba od dziesięciu do dwustu pięćdziesięciu na czerwono, ujemne na zielono, powyżej tysiąca na niebiesko. Przechodzimy na następny arkusz, Z A T siedem. W tym przypadku chcielibyśmy kolorem czerwonym wyróżnić komórki, w których wartość procentowa jest poniżej zera, przy okazji narzucić strzałki. Zaznaczamy sobie kolumnę z procentami plus minus. Chcielibyśmy znaleźć komórki poniżej zera i je wyróżnić na czerwono. Czyli znów nakładamy prostą regułę formatowania warunkowego, wchodzimy sobie w formatowanie warunkowe, reguły wyróżnienia komórek, mniejsze niż, wpisujemy zero. Przy użyciu jasno-czerwone wypełnienie z ciemnoczerwonym tekstem może zostać. Klikamy OK, mamy sformatowane komórki poniżej zera. Dodatkowo chcemy właśnie w tej kolumnie, gdzie są skopiowane te wartości, które są obok, dodać strzałki. Dodać strzałki, pięć strzałek, tylko że one mają się wyświetlać bez wartości. Najpierw dodamy sobie strzałki, a potem pozbędziemy się wartości w komórkach, tak żeby nie było ich widać. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, zestawy ikon. No, chcemy ten zestaw pięciu ikon w standardowym układzie. Klikamy sobie. Widzimy, że te strzałki się dodały, tylko dodatkowo chcemy, aby nie widać było tych wartości. Zatem musimy znów lekko przeedytować naszą formułę. Wchodzimy sobie w formatowanie warunkowe, zarządzanie regułami. To jest miejsce, w którym możemy między innymi edytować regułę. Również z tego poziomu oczywiście możemy tworzyć nowe reguły albo usuwać reguły. W tym miejscu też zawsze możemy podejrzeć reguły, które są w całym arkuszu. Na górze zawsze mamy pokaż reguły formatowania dla. Domyślnie jest bieżące zaznaczenie, ale tu zawsze można wybrać arkusz, w którym chcemy zobaczyć reguły formatowania warunkowego. No my chcemy zedytować tą regułę. Edytuj regułę. Widzimy, że mamy opcję pokaż tylko ikonę. Jak sobie to zaznaczymy, klikniemy OK, potem jeszcze raz OK. Wartości nie widać, zostają same ikony. Przechodzimy do następnego arkusza, Z osiem. Tutaj chcielibyśmy wyróżnić zielonym kolorem dziesięć najwyższych wartości sprzedaży. Zatem zaznaczamy sobie kolumnę wartość sprzedaży, formatowanie warunkowe, reguły pierwszych ostatnich, dziesięć pierwszych elementów, bo te dziesięć pierwszych to będzie tak naprawdę dziesięć najwyższych. Przy użyciu chcemy zielony, zatem wybieramy zielone wypełnienie z ciemnozielonym tekstem, klikamy OK. Mamy wyróżnione kolorem zielonym dziesięć najwyższych wartości sprzedaży. Do tego chcemy paskami przedstawić liczbę opakowań. Zaznaczamy sobie liczbę opakowań, narzucimy paski danych. Również regułę, która jest gotowa w tym formatowaniu warunkowym. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, paski danych, na przykład niebieskie. I widzimy gotowe. Przejdźmy do jeszcze jednego arkusza, Z dziewięć. Tutaj również powtórka tego, do czego mogą, może się przydać formatowanie warunkowe na podstawie skali kolorów. Otóż mamy tutaj zestawienie P K B dla różnych państw w różnych latach. No i chcielibyśmy zobaczyć, gdzie był najwyższy, gdzie był najniższy. Jeżeli narzucimy sobie na te nasze dane skalę kolorów w ten sposób, że najwyższa będzie na przykład na zielono, najniższa na czerwono, a reszta według skali, no to wtedy będzie można szybko odnaleźć najwyższą, najniższą wartość. Dlatego zaznaczmy wszystkie te liczby, całą tą naszą tablicę.
Wchodzimy w formatowanie warunkowe, skalę kolorów i widzimy, jak to się koloruje. No w naszym przypadku chcemy tą pierwszą, czyli zielone będą najwyższe wartości, czerwone najniższe, reszta według skali. No, w ten sposób można szybko odnaleźć najwyższe wartości i najniższe.